Że mła będzie mówić teraz, no to mła Agnieszka Maruda-Sperczak. Brawo.
No wiemy, że przyszłość przyszła już wczoraj, ale pomyślałam sobie o tym właśnie, że ważne jest to, na co wpływać jutro. Zobaczymy, jak tutaj sobie sprzęt poradzi. Wszyscy jesteśmy pod wpływem.
Jak to?
Właśnie.
Już?
Ci na kanapach, tam w domach, może nawet pod procentami. Ja dzisiaj też pokażę procenty inne zupełnie, pod których wpływem też jesteśmy. Ale absolutnie wszyscy jesteśmy pod wpływem.
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
Gdyby Albert i Max obudzili się dzisiaj, widzieliby coś zupełnie innego. Widzieliby jasność, widzieliby mnóstwo ekranów, bo to jest to, co my oglądamy dzisiaj. Ciemności mamy dzisiaj najmniej, szczególnie wieczorem, kiedy zamiast zasypiać, fundujemy sobie jasność. Kiedy nasze dzieciaki oglądają kolejne ekrany. Pod ich wpływem jesteśmy codziennie. Wydaje nam się, że jesteśmy tak bardzo niezależni i tak bardzo autonomiczni. I to są, właściwie to jest jedna wartość, tylko inaczej ujęta i to jest coś, czego najbardziej ludzie pragną. Jak rozmawiam z ludźmi, to najczęściej właśnie o tym mówią, że chcą być niezależni, chcą decydować. A wygląda to prawdopodobnie tak, że to jest pewnego rodzaju nasza halucynacja. Wydaje nam się, że jesteśmy tak bardzo wolni i tak bardzo decyzyjni, a jednak ciągle jesteśmy pod wpływem. Choćby social mediów, choćby lajków. Zbieramy. I za chwilę to wytłumaczę. Kliknąć czy nie kliknąć? To jest współczesne pytanie. Gdyby Hamlet stał na scenie, to pewnie nie zastanawiał się, czy być albo nie być, tylko pomyślałby kliknąć czy nie kliknąć. A może nawet już by się nie zastanawiał. Może po prostu by klikał dlatego, że kolejne rzeczy, kolejne elementy, kolejny odcinek serialu, kolejny film. Właściwie nawet już dzisiaj nie trzeba czasami klikać. Kolejne filmy wyświetlają się same. Dzisiaj trzeba zdecydować, że my już nie chcemy. I cena, jaką płacimy za to, że możemy się absolutnie z całym światem skontaktować, jest właśnie taka, że jest nam dalej do siebie. Czas pandemii też pokazał, jak bardzo tęsknimy za ludźmi, przynajmniej niektórzy, bo są osoby, które bardzo lubią swoją samotność w domu, ale pokazał nam też, że czasem właśnie ludzie, którzy są tuż obok, są zdecydowanie najdalej, albo to my jesteśmy najdalej od tych ludzi.